Musiałam wysiąść z samolotu, bo chcemy już startować. Okazało się, że komputer w samolocie jest zepsuty, nie działa, nie da się go naprawić i musimy przenieść się do innego samolotu. E, wiecie, to jest mój chyba dwusetny lot, nigdy nie miałam takiej akcji. Dobrze, że zepsuł się przed, a nie w trakcie. Teraz boję się wrócić do domu.
O, kamper na lotnisku. Tak się składa, że to nasz kamper. Nie wierzę w to. Nie wychodzi.
Genialne.
Dziękujemy.
Myślę, że to jest najlepsze, co mi się mogło w życiu wydarzyć.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.